Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód i ze mną
Oliwia Zabłocka.
Oliwię możecie kojarzyć z takiego odcinka, gdzie rozmawiałyśmy o berneńskim psie pasterskim, także też odsyłamy, jeżeli ta rasa Was ciekawi. Ale dzisiaj przychodzimy z innym tematem. Będziemy rozmawiać o Reset Campie. Rok temu byłam sama, bardzo dużo skorzystałam, ale niewątpliwie teraz, gdy byłyśmy tam obie, to skorzystałyśmy, mam wrażenie, że podwójnie.
Podwójnie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Nie.
Może zacznę od tego. Żeby Was trochę zaciekawić, to weszłyśmy ostatecznie w piąty dzień tego obozu na Śnieżkę w lutym, bo jest w zasadzie, no to był ostatni jeszcze dzień lutego.
Luty. Tak, dzień lutego.
Weszłyśmy tam w spodenkach, na sportowej bieliźnie, bez niczego, no, plecak na plecach, buty, raczki i przeżyłyśmy. Ale o tym właśnie w odcinku.
Jesteśmy zdrowe.
Tak. No dobrze, to powiedz w takim razie kilka faktów, co to był za obóz.
Trwał 6 dni, 6, prawie 7, od niedzieli do soboty. Pierwsze 2 dni nie jedliśmy.
Post.
Tak, był post. A później byliśmy na diecie ketogenicznej, mieliśmy tak zwaną adaptację do zimna. Każdego dnia były jakieś wyzwania. Jednego dnia poszliśmy sobie nad potok i 15 minut moczyliśmy nogi w lodowatej wodzie. I to był chyba najtrudniejszy taki etap, bo całą resztę jakoś zniosłam. Najgorsze było to trzymanie z tych samych nóg. <laughs>
Tak, bo już wcześniej też morsowałyśmy i wejście to jest taki, powiedzmy, jak się całe ciało zanurza, to jest taki, powiedzmy, w jakiś sposób szok, ale jesteśmy w stanie to wytrzymać i uspokoić oddech, więc też bardzo fajna, tutaj od razu z gwiazdką dopowiem, jest to reakcja, żeby później móc panować nad swoim układem nerwowym, na przykład w sytuacji stresowej, więc sobie ćwiczymy w takiej kontrolowanej sytuacji, gdzieś tam odpowiedź układu nerwowego, ale masz rację, tutaj zanurzenie samych stópek w lodowatej wodzie było straszne.
Tak. Tak.
Później
I utrzymanie ich, tak, a później było dokładanie rąk. <laughs> O, to zależy.
trochę pomagało na nogi. <laughs>
Ja się skupiałam na tym, że jest mi ciężko w ręce, a Magda wkłada ręce i ej, pomaga na nogi, już ich nie czuję. <laughs>
Tak, bo tak nawalają ręce, no.
Tak ręce dodawały.
Co tam jeszcze było? Później też z takiej adaptacji do zimna to był właśnie sauna i bala zimnej wody, czy bania.
Sauna. Bania chyba.
Banie to miałyśmy po tym.
<laughs> 10 minut w saunie, później wychodziliśmy na dwór i wchodziliśmy do lodowatej bani.
Tak.
Ja w sumie Podziękowałam, weszłam pod zimny prysznic.
Tak, lżejsza powiedzmy formuła.
<laughs>
I wszystko to dążyło do tego, żeby właśnie z dnia na dzień coraz bardziej nasze organizmy przyzwyczajać do zimna, czyli właśnie ta adaptacja do zimna. W kolejny dzień też pojechaliśmy w przepiękne miejsce, dosłownie magiczne, Przesieka koło Karpacza i tam no, pod wodospadem całą grupą, no naprawdę było ta lodowata woda, ale tak krystalicznie czysta.
Magicznie.
Też bardzo dużo robi grupa. Już na tym etapie byliśmy dość zżytą grupą, już po niejednej wspólnej medytacji i mogliśmy razem wejść. Każdy też, i tutaj jest ważna rzecz, miał swoją gdzieś tam wewnętrzną intencję i też się przekonałam kolejny raz, jak mocno intencja zmienia odczucie, bo wiadomo, no wejście do zimnej wody generalnie nie jest przyjemne, ale jeśli czujemy wewnętrzny sens tego, co robimy, właśnie mamy wybraną tą intencję, to możemy wtedy całkiem inne mieć odczucia. Wręcz ja czułam naprawdę moc tego.
Tak.
Nawet sobie popływałyśmy.
Tak, przy czym w ogóle sama ta przesieka była po prostu magiczna. To nawet już pomijając kwestię intencji grupy, co naprawdę robiło bardzo dużo, no to ja cały czas, Magda jak była w zeszłym roku, to mówiła o tym, że to było naprawdę trudne morsowanie, bo był nurt, ta woda była cały czas zimna, napływała zimna woda i że to było naprawdę trudne, więc ja już sobie w głowie stworzyłam straszny obraz. Po czym pojechaliśmy tam, przeszliśmy do tej przesieki i jak ja zobaczyłam to otoczenie, ten wodospad, te skałki dookoła, mech, las, no było tak magicznie, że ja po prostu aż mnie ta woda wołała, żeby tam wejść.
Tak, i też ci pomogła intencja, oprócz jakby całej magii.
Tak, tak, <laughs> pomogła. W głowie miałam po prostu intencję, w kółko ją powtarzałam i wchodziłam krok za krokiem i tylko sobie to powtarzałam. Myślałam o tej intencji, nie myślałam o tej wodzie.
Także też to, co Maciej, bo jeszcze nie powiedzieliśmy o prowadzących, dwóch wspaniałych facetów, Maciej Szyszka, który jest fizjoterapeutą z zawodu, ale bardzo się wyspecjalizował w technikach oddechowych, w medytacji. Także mogę powiedzieć też, że naprawdę nauczył mnie po tym roku, jak zaczęłam ten temat medytacji rok temu, to teraz też trochę wybiegając, bo w ostatni dzień też mieliśmy takie testy, zakładali nam EEG na głowę i można było właśnie zobaczyć później na aplikacji, jakie fale mózgowe faktycznie w danym momencie, powiedzmy, nasz mózg produkował, a każdy rodzaj fali jest odpowiedzialny na przykład za myślenie, to są inne fale, inne fale to relaksacja, inne fale to sen, inne fale to medytacja i jeszcze piąty rodzaj fali to jest takie poczucie maksymalnego zagrożenia.
I można było zweryfikować, czy faktycznie to, co robimy zamykając oczy i medytując, i jest faktycznie medytacją, więc tutaj fajne było to sprawdzenie, żeby wyjechać z takim poczuciem, dobra, mniej więcej wiem, co mam robić, jeżeli chodzi o ten temat takiej medytacji. I wracając do prowadzących, czyli dobra, no miałam 94% medytacji, a rok temu 30%, więc zrobiłam progres, co naprawdę cieszy, więc złapałam to odczucie, czym to faktycznie medytacja jest.
No i się pochwal jeszcze. <laughs> Tak, ja w tym roku, właściwie to były moje takie pierwsze zetknięcia prawdziwe z medytacją i miałam 33% medytacji, więc się śmiejemy, że za rok też będę miała 90 parę.
Dokładnie, tak, także już jest plan.
<laughs> Trening czyni mistrza.
Zdecydowanie i tutaj ważne jest, tak jak i z psami, żeby codziennie robić po trochę i wtedy te efekty są tak naprawdę największe. I drugi prowadzący, Rafał Wilk, co no po prostu Rafał jest fenomenalnym guru żywieniowym, ale także mówił nam sporo o cyklu okołodobowym i tak naprawdę można podsumować te całe 6, prawie 7 dni pracy nad dobrym spaniem, jedzeniem i oddychaniem, czyli to, co mamy tak naprawdę gdzieś tam naturalnie, ale poprzez to, jak żyjemy, jak wiele jest bodźców w sytuacji stresowych, niestety te nasze układy nerwowe, można powiedzieć, że nie ogarniają, nie są wydolne, chyba że właśnie o nie zadbamy, żeby zwolnić.
Tak. Tak, właśnie Maciej z Rafałem się śmieli, że oni tak naprawdę uczą ludzi, jak jeść, jak spać i jak oddychać. To są podstawowe rzeczy, które potrzebne są nam do życia i oni muszą tego uczyć, bo robimy wszystko naokoło, na odwrotnie. I to jest, przyznam szczerze, że dla mnie pierwsze 2 dni były bardzo trudne, bo po pierwsze nie jedliśmy, a mieliśmy, po prostu rozmawialiśmy właśnie o diecie, o jedzeniu, o tym, co <laughs> można, czego nie można. Ja już po prostu widziałam golonki, boczki, karkówki, których nie będę mogła jeść. Później się okazało, że będę mogła tylko na ketozie. Więc te 2 dni były dla mnie naprawdę trudne, bo sobie uświadomiłam, że wszystko robię na opak, że po prostu źle jem, źle śpię i źle oddycham.
Tak, mówiliśmy właśnie o tej adaptacji do zimna, było właśnie na tym elemencie przesieki i w kolejny dzień właśnie jakby takie zwieńczenie całego obozu to było wejście grupą na Śnieżkę. Jak to odbierasz, te wejście, jako takie faktycznie zwieńczenie?
Tak, bo to jest jeszcze jedna taka dosyć istotna rzecz, że poprzez pewną technikę oddechową, która była właśnie na resecie w piątek przed wejściem na Śnieżkę, uwolniłam jedną ze swoich największych traum.
Więc to wejście na Śnieżkę było dla mnie takie no, magiczne, dlatego że podczas tej techniki oddechowej uwolniła mi się ta trauma, było dużo płaczu, bólu, rozpaczy. I ja miałam takie poczucie, że wow, dobra, wiem, że jest ta trauma, czuję, że jest bardzo silna, po prostu zgniata mnie od środka. Fajnie, że jest uświadomiona, ale że to będą tygodnie albo miesiące, zanim ja to naprawdę uwolnię, zanim to wyjdzie z tego ciała i przestanie no, takie spustoszenie siać. I niesamowite było to, że wchodząc na tą Śnieżkę, był taki pewien moment bardzo, bardzo stromy. No więc w tym momencie przywołałam sobie tą intencję. Ta intencja była właśnie tą traumą. I ja weszłam sobie w to wspomnienie i okazało się, że tam już nie było bólu, tylko była jakby moc, która mnie niosła pod tą górę i to było niesamowite. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że uwolniłam tą traumę. Myślałam tylko po prostu, że ta trauma daje mi taką siłę, żeby iść dalej. To, co mi jakby potwierdziło, że ta trauma została uwolniona, no to właśnie wieczorem, kiedy położyłam się do łóżka, wróciłam sobie do tej traumy, żeby właśnie dalej ją przeżywać i uświadomiłam sobie, że wspomnienia tej traumy są zamglone i nie towarzyszą mi żadne negatywne emocje, tylko taka właśnie jakby wewnętrzna moc. Uświadomiłam sobie, że przekułam tą traumę w moc i będzie naprawdę, no to było niesamowite, więc dla mnie naprawdę ta Śnieżka była, no będzie naprawdę historyczna dla mnie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo mi się to podobało, jak wchodziliśmy, wiecie, krótkie spodenki, stanik, chłopaki tylko spodenki i ludzie po drodze nas mijali i takie wow, niektórzy wow, szacunek, podziw, a niektórzy ha, ciepło wam. <laughs> To jest taką trochę z ironią, tak, a my, że no tak, tak, oni aha.
Ironią.
No i pamiętam, jak w pewnym momencie Maciej wystawił rękę do kogoś i mówi, no daj rękę, bo my mieliśmy naprawdę tak gorące ręce, że ja musiałam śnieg łapać w dłonie, żeby sobie dłonie chłodzić. Tak, to jest niesamowite, jak organizm działa, jak już byliśmy i w ketozie, i po adaptacji do zimna, i jakby no...
Tak naprawdę takie żywe piece się z nas zrobiły.
Tak, tak, naprawdę, a ludzie w kurtkach i tak dalej. No i właśnie ta pani, że jasne, jasne, na pewno wam ciepło. I mówi, no daj rękę. No i ona złapała tą jego rękę i było takie, ja pier... <laughs>
<laughs> No,
I mówi, dobra, okej, przyjmuję, że rzeczywiście wam ciepło. <laughs> A ona lodowata, ubrana po prostu jak taki bałwanek i lodowate ręce.
ludzie, tak, tak. Ludzie naprawdę nie wierzą w to, co się dzieje podczas tego obozu, dopóki nie wezmą w nim udziału, bo jakby tutaj na każdym polu praktycznie się dzieją, można powiedzieć, cuda, bo i się dowiadujemy o wspomnianej właśnie mocy intencji, o tym, jak jeść, jak spać, czy chociażby nawet o tym uwalnianiu traum, że emocje, które przeżywamy, na przykład w danym momencie nie mamy czasu na ich przeżycie, nie mamy świadomości, jak je przeżyć, lub kiedyś nie mieliśmy zasobów, żeby je przeżyć i one zawsze w tym naszym ciele są uwięzione.
Zostają, tak.
A emocja to energia, więc po prostu te energie są uwięzione tam i potrzebują wyjść, bo jeśli nie, to będą jak trochę taki kolec, gdzieś nas cały czas dźgać W postaci na przykład niefajnego nastroju, różnych tam stanów emocjonalnych, takich no jakby no niekorzystnych z naszego punktu widzenia, że przysłaniają nam poczucie szczęścia, które każdy w sobie nosi, ale no właśnie, często jest przysłonięte i uwalniając się stopniowo od takich no, uwięzionych emocji w ciele, zaczynamy czuć się coraz lepiej, coraz więcej szczęścia jest i możemy też doceniać naprawdę drobne rzeczy, nawet właśnie, że siedzimy sobie, nagrywamy, mówimy do was, jest słońce, nasze psy tu sobie po prostu biegają, jest cudownie. Chciałabym jeszcze trochę powiedzieć o relacjach, bo właśnie przez to, że byłyśmy razem, mogłyśmy codziennie sobie przegadać i te trudne rzeczy, i te wspaniałe rzeczy, i jakieś wnioski. To usłyszenie też swoich, po pierwsze, jakichś rzeczy, ubranie ich w słowa bardzo dużo nam dawało. Oraz jeśli na przykład nie mamy też osoby takiej bliskiej, żeby coś przegadać, usłyszeć siebie w tym wszystkim, to fajnie jest tutaj od razu wejdę z taką radą, żeby mieć swój dzienniczek, jakiś zeszyt, w którym możemy właśnie te wszystkie swoje myśli, emocje przelewać na papier. To też będzie takie oczyszczające. I tutaj właśnie te relacje, bo grupa była tym razem dość mała. Tak miało być i dzięki temu być może też faktycznie mogliśmy się jeszcze bardziej poznać.
Tak.
I tutaj to, co też, czego nas chłopacy uczyli, że mamy w naszym ciele najdłuższy nerw, to jest nerw błędny i on też bardzo fajnie reaguje, jakby jest zastymulowany i tak mogę obrazowo powiedzieć, że się wtedy wyluzowuje, gdy są relacje, gdy po prostu twarzą w twarz rozmawiamy z sobą, regulujemy się społecznie i to bardzo fajnie też wyciąga nas.
Tak, to co mnie tak mocno, pamiętam, uderzyło, to pierwsze zdanie pierwszego dnia, że samotność zabija.
Mhm, dosłownie.
I tak, że dosłownie samotność zabija, że no my potrzebujemy tych relacji i że no nawet to mi się też podobało, jak że żeby oksytocyna była, no to facet musi tą rękę na przykład uścisnąć z kimś, a kobieta potrzebuje 20 sekund przytulenia, żeby jakby ta oksytocyna się uwolniła.
Tak.
A to jest naprawdę też bardzo potrzebne, więc bez tych relacji, bez tego kontaktu, no nie jesteśmy w stanie tak funkcjonować na takim szczęśliwym poziomie.
Mhm. Mówiliśmy też sporo o właśnie cyklu okołodobowym, gdzie na wieczór zakładaliśmy takie pomarańczowe, blokujące te niebieskie światło z ekranu, z telewizora, z komórki, z żarówek, światło, tak?
Okulary.
Tak, zakładaliśmy okulary i dzięki temu też mogła faktycznie być wydzielana melatonina, która później jest potrzebna, żeby po prostu organizm głęboko, fajnie spał i się relaksował. A później dzięki światłu takiemu słonecznemu ta melatonina jest przerzucana, przerabiana jakby w serotoninę, która z kolei jest odpowiedzialna za poczucie szczęścia, więc ten cały cykl jest bardzo ważny. I teraz właśnie Wieczorem oglądając filmy, seriale, scrollując gdzieś tam sobie telefon i nie blokując tego światła, już ten cykl bardzo zaburzamy. I wiecie, ziarko do ziarka i po kilku miesiącach, latach możemy skończyć na przykład z depresją, z chronicznym zmęczeniem, z jakimiś chorobami. Więc to są rzeczy naprawdę wartościowe, o których się tak ogólnie to nie mówi.
Nie mówi. Albo się mówi i teoretycznie no to jest takie, dla mnie to było niesamowite, te wszystkie rzeczy, które mówili chłopaki, popierali badaniami, różnymi, różnymi badaniami i to było wow, że naprawdę po każdym temacie mieliśmy w skrypcie po prostu całą bibliografię, skąd zaczerpnięte zostały źródła, na podstawie jakich badań.
Tak.
I po prostu uderzyło mnie to, że tak naprawdę gdzieś tam to wszystko się słyszało, nie powinno się tego, powinno się to, tego nie do końca, a to warto, a tego nie warto, ale nikt tego jakby nie bierze na serio. I jak oni podawali badania, czym skutkuje zły sen, czym skutkuje właśnie złe jedzenie, złe oddychanie, to po prostu wow, głowa naprawdę, mózg na ścianie.
Tak.
<laughs> Że tak naprawdę teoretycznie to wszystko wiemy, ale no nie mamy takich właśnie tej świadomości, że to jest naprawdę ważne, więc tego nie stosujemy, a to nas zabija. Powoli, powoli.
I bym jeszcze powiedziała o technikach oddechowych. Tutaj właśnie konik Macieja. Kupiłyśmy obie sobie trenażer oddechowy Airflow. Tutaj załączę zdjęcie, jak to wygląda. Wkłada się go do nosa i dzięki temu, tak jak wszystko Maciej tłumaczył, adaptacja do dwutlenku węgla we krwi wzrasta, co powoduje, że jak kumulujemy trochę tego dwutlenku węgla w tkankach, to on działa w ten sposób, że bardzo skrótowo powiem, bo aż tak się na tym nie znam, ale to, co jest dla mnie istotne, że mamy spokojną głowę, nie mamy tych natłoków myślowych i tak dalej, więc jakby znowu reakcja na stres wzrasta. I to jest takie fajne, właśnie taka synergia tych wszystkich rzeczy, że jak tutaj zadbamy o sen, o oddychanie i o jedzenie, to naprawdę zaczynamy o uwalnianie traum, czy taki właśnie taki balans w życiu po prostu.
Tak, balans. Żeby spokój mieć, po prostu w życiu mieć spokój, a nie tylko ciągle napierdzielanka, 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 gonienie nie wiadomo za czym.
To Tak.
To, co dla mnie na przykład a propos oddechu było takie wow, to się okazało, że im wolniej oddychamy, im mniej oddechów na minutę, tym lepiej.
Tym lepiej.
A jeżeli ktoś bardzo szybko oddycha, nie może za długo wytrzymać na takim bezdechu, no to się okazuje, że ma rozwalony system, jakby układ nerwowy, więc się dowiedziałam, że jakby teoretycznie wiedziałam o tym, że mój układ nerwowy jest w dosyć opłakanym stanie, ale ten oddech tylko to potwierdził i to było dla mnie takie, że znowu wow, że więc ten airflow właśnie pomaga też ten oddech, żeby był wolniejszy, głębszy, no i jednocześnie jakby no zmniejsza się liczba tych oddechów na minutę, uspokaja się cały organizm.
I no zobaczymy, mam nadzieję, że... Znaczy mam nadzieję, wiem, że zadziała, więc zaczynam też już sobie trenować i na airflow i różne właśnie techniki oddechowe nam pokazywali na różne rzeczy. Nawet nie wiedziałam, że jest tyle tego.
Tak, że oddechem możemy się pobudzić i tutaj na przykład zatykając sobie lewą dziurkę, czyli na przykład oddychając przez prawą dziurkę, albo robiąc tych oddechów właśnie więcej, ten układ pobudza się. A z kolei właśnie to, co powiedziała Oliwia, że jeżeli tych oddechów jest mniej, albo oddychamy przez lewą dziurkę, wtedy układ nerwowy się po prostu jakby wyhamowuje, uspokaja. I tutaj też jeszcze bym powiedziała o Tumo, którego to Maciej i Rafał są wielkimi zwolennikami. Jest to taka sekretna technika z najstarszej odnogi buddyzmu, chyba Bon się nazywa ta odnoga, tam chyba datowana 17 tysięcy lat temu.
I dopiero niedawno jakby tak wyszła na świat dzienny.
Wyszła z tego Tybetu, jakby dostali zielone światło mnisi, żeby o niej mówić, nauczać. I ćwiczyliśmy sobie właśnie pomału te kawałki właśnie, żeby to jakoś ogarnąć, bo tam jest, wiecie, i kwestia ruchu, oddechu i wizualizacji, żeby to wszystko fajnie połączyć. Chyba nasze piesełki chcą iść dalej, <laughs> więc będziemy kończyć. Natomiast jeszcze dwa słowa odnośnie Tumo. Też sobie obiecałam, taką poczułam przestrzeń gdzieś tam w swoim życiu, żeby to Tumo codziennie wdrażać. Już dzisiaj zrobiłam swoją sesję. Udało ci się też?
<laughs> Dzisiaj nie. Ale jutro, tak, wczoraj też nie.
Ale wczoraj.
Akurat nocuję u mamy i tak nie bardzo są warunki, ale już dzisiaj wracam do domu, więc mam zamiar codziennie rano właśnie raz, że rozciągnięcie.
No, bo to
Się okazało, że ważne jest, żeby się rozciągnąć, żeby te płuca miały miejsce na pracowanie. I tak ja tak stwierdziłam, że ja sobie to będę robić, te techniki na razie ja jeszcze tego tak nie do końca czuję energetycznie, ale to, co jest fajne, to odczucie z rana, no, jak wstaję, zrobię sobie najpierw rozciąganko i później to tumo i ja po prostu wstaję taka lekka, taka ojejne.
na kręgosłup. I cały dzień jest naprawdę już fajnie ustawiony, nie?
Tak, tak.
Więc...
O, to, co ja mega mocno zapamiętałam i co staram się, to staram się wdrażać rzeczywiście, żeby nie zaczynać dnia od światła niebieskiego, czyli żeby wyjść rano na słońce, a nie w telefon, bo od razu zaburza się cały cykl okołodobowy, cały ten rytm i mózg dostaje po prostu błędne informacje. Więc jest takich parę rzeczy, które dla siebie mocno wyciągnęłam, właśnie to, żeby nie zaczynać dnia od telefonu, żeby pójść najpierw przynajmniej na 5-10 minut na spacer z rana, żeby właśnie to słońce złapać, żeby zacząć ten dzień właśnie tak z naturą, najlepiej pół godziny, ale te 5-10 chociaż. To śniadanie ważne, żeby w ciągu tych 4 godzin od wstania zjeść, żeby pół litra wody wypić z rana, czy tam jakieś...
Ale zapamiętałaś, super!
No bo ja to wszystko wdrażam.
<laughs>
<laughs> To żeby wieczorem najlepiej tak właśnie po pierwsze, żeby blokować to światło niebieskie i tymi okularami albo żarówkami, które nie mają tego światła, to do tego, żeby wyłączyć technologię na 2 godziny przed snem. Po prostu zrobić sobie na przykład w domu taki koszyczek na telefony, 2 godziny przed snem w tryb samolotowy, do koszyczka i już na przykład jakiś rytuał sobie zrobić taki rodzinny. Siedzieć, porozmawiać, może w coś pograć, może, nie wiem, no jakoś dokładnie poczytać książkę, spędzić czas na wyciszeniu.
Książkę poczytać.
I wtedy od razu ten sen jest lepszy, bo jak my z takiego pobudzenia chcemy od razu się położyć, no to nie możemy wtedy zasnąć. A nawet jak już zaśniemy, to ten sen jest taki płytki, rwany, a chodzi o to, żeby ten organizm właśnie tak wyciszać już do tego snu i żeby ten sen był naprawdę regenerujący. To jest też kolejna rzecz, jaką się dowiedziałam, co jest teoretycznie logiczne. My potrzebujemy snu, żeby się zregenerować. Jak nie ma tego dobrego snu, tego głębokiego, tej fazy REM, to układ nerwowy się nie regeneruje. I jakby te choroby wszystkie tylko się pogrążają, pogłębiają. Więc to takie jedne z parę takich, jeszcze dużo innych rzeczy zapamiętałam, które mam zamiar wprowadzać w swoje życie, ale no to jedne z takich właśnie najważniejszych, które no teoretycznie wszyscy o tym wiedzą, czy na przykład to, że nie można jeść chleba z masłem.
Tak.
<laughs> Nie można łączyć, bo to jest tłuszcz nasycony, a to są węgle i przecież masło zostało stworzone do chleba.
Dokładnie. Tak.
No się okazuje, że się to nie trawi.
Tak, a jest cykl Randla, to też zapamiętałam, czyli właśnie gdzieś tam w mitochondriach te dwa substraty, czyli z tłuszczu i z węgli są różne i po prostu ta komórka już nie wie, z czego czerpać, strajkuje i mamy po prostu mega zmęczenie po takim posiłku.
Tak.
Ja bym jeszcze chciała dorzucić, a propos, tak wspomniałyśmy o intencjach, emocjach, traumach. Fajne też były wykłady Macieja o układzie nerwowym, jak właśnie przechodzi z takiego tak zwanej właśnie jedynki, gdzie są te relacje, zaangażowanie społeczne w dwójkę, czyli walka, ucieczka. Jeżeli jesteśmy za długo w tym, to niestety następuje wyczerpanie i wchodzimy w trójkę, czyli na przykład w takie zamrożenie, depresję.
Zamrożenie. Depresja.
Więc takie rozpoznawanie, w którym się jest w tym momencie, jakby w której cyfrze, jak ten układ nerwowy akurat gdzie on się znajduje, jest bardzo ważne. I też była mowa sporo o Davidzie Hawkinsie. Jeżeli nie znacie tego nazwiska, to bardzo, bardzo polecam. O mapie świadomości, czyli tak naprawdę naszym gdzieś tam takim emocjonalnym rozwoju, jak możemy gdzieś tam po prostu pracować z emocjami, je właśnie uwalniać poprzez akceptację tych emocji. No po prostu skarbnica wiedzy przez te 6, prawie 7 dni z każdych obszarów mogłyśmy po prostu czerpać. Dużo było praktyki, czy poprzez właśnie medytację, techniki oddechowe, adaptację do zimna, spacery nasze relacje, no coś cudownego, więc jesteśmy naładowane.
Tak, i też może ja dodam jeszcze tylko jedną rzecz. O tym, że jadąc krótko przed resetem, przed reset campem, byłam na badaniach krwi, dlatego że byłam bardzo osłabiona. I to już się ciągnie naprawdę bardzo długo. Było tam jakieś, nie wiem, pół roku temu, że miałam jakąś anemię, tu coś tam, myślałam, że znowu może anemia, ale porobiłam wyniki krwi, się okazało, że jest wszystko teoretycznie okej z tych podstawowych. No ale dalej ja nie miałam energii, ciągle chodziłam taka z półprzymkniętymi powiekami, bez siły, bez niczego. No a na resecie, no tak jak mówię, pierwsze 2 dni były ciężkie, ale później jakby ta energia wróciła, że zaczęliśmy oddychać, odpowiednio jeść i dobrze spać. I nagle...
Zabrali nam telefony, więc to był też tak, jak to się mówi, taki właśnie dopaminowy post też był.
Tak, przez cały tydzień nie mieliśmy telefonów. <laughs> Tak. Tak, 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 dokładnie, że nie było tych informacji. O, to jest taka rzecz, która mi też mega mocno utkwiła, że tyle, ile my informacji dzisiaj dostajemy przez jeden dzień, ile jesteśmy bombardowani, nasi przodkowie dostawali przez całe życie. A jakby...
A układ nerwowy się nie zmienił tak naprawdę za dużo, nie?
Tak. Natomiast właśnie, że ta informacja jest jak narkotyk, że też uzależnia i po prostu tak, dokładnie.
Dopaminka.
Więc to, co takie dla mnie najbardziej mega po tym resecie, że właśnie wyciszyłam się. Pierwsze 2 dni miałam takie, o, nudzi mi się, coś bym zrobiła, ojeny, ojeny, ojeny.
Tak, bo układ nerwowy wołał o swoje.
Tak, ale tego tak mniej więcej trzeciego dnia też, jak już wróciło jedzenie.
<laughs>
<laughs>
Tak.
A to było ważne jeszcze, dlaczego 2 dni nie jedliśmy, po to, żeby wejść w ketozę. Dlatego nie jedliśmy te 2 dni trzeciego, jak wróciło to jedzonko, już tak w miarę się w głowie zaczęło układać ten sen, to wszystko, wysiłek fizyczny, ta adaptacja do zimna i nagle wszystko zaczęło zwalniać, wyciszać się.
Tak, i taka duża wdzięczność też, nie? To, co fajne też było, jak podkreślali, że jeżeli na przykład czujemy się właśnie przemęczeni, znużeni, to naprawdę wplatanie tych wszystkich rzeczy, czy chociażby nawet ten dopaminowy detoks, żeby odstawić informacje, telewizor i spokojnie, jakby wyspokoić ten układ nerwowy, wtedy będzie ciężko, ale warto to przejść z intencją, żeby poczuć się lepiej, żeby poczuć gdzieś tam siebie.
Bardzo duża, tak. Tak.
I wtedy zobaczycie, że jakby to pielęgnowanie w sobie wdzięczności zaczyna być coraz łatwiejsze, a później staje się wręcz takim, można powiedzieć, nawykiem, bo to jest bardzo przyjemne.
Tak. I co fajne jeszcze też, że tak jak na co dzień po prostu dni przelatują tak, że ja nawet po prostu tydzień za tygodniem leci, miesiąc za miesiącem, a tam po prostu czas stanął w miejscu. Nagle jakby nie było tej komórki, nie było tego, nie było tamtego i nagle się okazało, że czas stoi w miejscu i że wcale to nie jest tak, że czas tak szybko zapierdziela, tylko po prostu my jesteśmy w takim tempie, że ten czas jakby ucieka. I jedna taka rzecz była, jak szliśmy na tą Śnieżkę, no to poszłam sobie do Pepco po stanik sportowy Żeby tam wygodniej się wchodziło. I stojąc w poczekalni, stojąc w kolejce do poczekalni, zobaczyłam, że o, ktoś tam jest. I ja odruchowo tak już stojąc, co zrobiłam? Aha, zamknięte, muszę czekać, dobra, telefon do kieszeni. Ręka do kieszeni po telefon. I tak jak wsadziłam tą rękę, poczułam, że tego telefonu nie ma i nagle miałam takie wow, że ja nawet nie wiedziałam o tym, że jakby takie, że ja nie byłam w stanie czekać, że ja nie byłam w stanie spędzić chwili w ciszy, w spokoju, w nic nie robieniu, jak psy, że też muszą nic nie robić i się okazuje, ludzie też.
Dokładnie.
I to było dla mnie takie, że gdybym ja miała ten telefon w kieszeni, to ja bym się nie zastanowiła, tylko odruchowo bym jakby weszła w przeglądanie. A przez to, że go nie było, i to po prostu dla mnie to był szok, jak ja automatycznie po niego sięgnęłam totalnie bez myślenia o tym. Naprawdę to było takie wow. Teraz się bardzo na tym pilnuję, <laughs> żeby gdzieś tam jednak dane komórkowe sobie wyłączone, nie to, że cały czas wiadomości, powiadomienia i tak dalej, jestem ciągle w takim stand-by'u, że o, bo może ktoś napisze. Nie, powyłączane na przykład rano i wieczorem, czy tam po południu wieczorem lepiej nie. Odpalam sobie, odpisuję to, co mam, sprawdzam to, co mam i wyłączam i wracam do spokoju i relaksu. Naprawdę mam tyle energii teraz, że w głowie mi się to nie mieści. Tylko dlatego, że jest spokój i balans.
Tak. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z naszego filmiku troszkę dla siebie inspiracji. I piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytanie, a będziemy w stanie Wam odpowiedzieć, to chętnie to zrobimy. Tyle, ile wiemy, to Wam przekażemy. Dziękujemy za dotrwanie do końca. Ten filmik był dość długi, ale warto było opowiedzieć o tym, co nam w duszy gra, bo no, zaczyna ta muzyka być słyszalna.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy. Do zobaczenia. Pa.
Dzięki.